Cześć wszystkim, z tej strony Jessica Mercedes Kirschner. Zapraszam Was do obejrzenia mojej kosmetyczki dla ELLE. Pokażę Wam wszystko, co używam od lat. Niektóre to są jakieś nowości, które testuję i kocham. No i zaczniemy od startu, słuchajcie, czyli od pielęgnacji i pokażę Wam, co jest moje, do mojego everyday skincare routine, ale też takiej make-up routine. Moim ostatnim ulubionym odkryciem jest wiralowa maseczka Biodensa z koreańskiej serii, teraz takiej modnej, którą, słuchajcie, uwielbiam też nakładać w samolocie. Ona daje taki fajny efekt nawilżenia. No i super wygląda, bo słuchajcie, jak ją sobie nałożymy i trzymamy ją od czterech do ośmiu godzin, to możemy się na przykład rano obudzić z taką szklaną cerą i sobie to tak zrywamy i to robi taki fajny efekt. No i później przechodzę do pielęgnacji. Byłam ostatnio z Caudalie w Paryżu, e, u właścicielki marki e, Mathilde, więc miałam ją okazję poznać i to było super przeżycie. No i dowiedziałam się też e, kilka fajnych e, nowych tipów a propos skincare, które Wam zaraz pokażę. Więc po nałożeniu takiej maseczki e, przemywam sobie jeszcze buzię. Lubię używać tych dwóch rzeczy. Słuchajcie, zaczynam zawsze od olejku Caudalie, on jest super. Ma też olejek rycynowy, więc e, kiedy, słuchajcie, masujemy sobie nim rzęsy czy brwi, to pielęgnujemy je tak naprawdę i później nam ładnie rosną gęste i grube. E, więc e, używam Vinoclean Makeup Removing Cleansing Oil e, i później po zmyciu tego wodą przechodzę do pianki. Ja w ogóle kocham formułę pianek. Ja jestem wielką fanką demakijażu z użyciem wody. Niekoniecznie tak na wacikach, wtedy się czuję taka czysta. No i koniecznie dwufazowe. Dzięki temu mamy ładną, wypielęgnowaną e, skórę, więc to jest super, super mus, który nawet Wam wystarczy bez tego olejku, ale to, to jest mój numer jeden. To domyje wszystko, nawet wodoodporną maskarę. Później mój hit od wielu lat, który skopiowałam kiedyś od Hailey Bieber, bo ona go używała, czyli um, Beauty Elixir, woda nawilżająca, pachnąca winogronami z Caudalie Paris, którą możemy też używać e, w samolocie, w pracy, czy do odświeżenia i dodania takiego błysku do makijażu. To jest super, mega fajnie pachnie, sobie tak od razu zrobię. No, ja to lubię, to pachnie od razu luksusem i relaksem. Następnie, słuchajcie, moja ulubiona pielęgnacja, której nauczyłam się też na warsztatach z Mathilde, właścicielką Caudalie w Paryżu, czyli ich linia, która jest teraz hitem, jest bardzo puszowana i my wszystkie blogerki modowe bardzo to lubimy, słuchajcie, czyli linia Premier Cru. Zaczynam od nałożenia sobie serum i dostałam też, muszę Wam pokazać, się pochwalić, zobaczcie, taki masażer metalowy od Caudalie. Tak wygląda włączenie go.
I e, nakładamy sobie serum i możemy tym to tak rozprowadzić. Mega to jest fajne. I nakładamy sobie następnie ich hit. I jak to mówi Mathilde, że to jest Rolls Royce wśród e, produktów Caudalie, e, czyli krem Premier Cru, e, którego twarzą jest teraz też Kelly Rutherford, czyli nasza ukochana Lily van der Woodsen z Gossip Girl. E, krem, który każda kobieta powinna mieć w swojej szafce, kosmetyczce beauty. Um, mamy dwie wersje, słuchajcie. Mamy wersję klasyczną, którą ja bardzo lubię, używam i zobaczcie, nawet dostałam tutaj podpisaną podczas kolacji od właścicieli. E, na naszej wspólnej kolacji byliśmy u nich w mieszkaniu z Kelly Rutherford. Bardzo się stresowałam tym spotkaniem, ale było super, porozmawiałyśmy sobie. No to dostałam taki spersonalizowany, więc zostawiam sobie to jako pamiątkę. Szczególnie, że um, Caudalie bardzo lubi wszystkie ekologiczne rozwiązania. No i właścicielka marki y, chwaliła się, że wprowadzili y, do nich funkcję refilu. Zobaczcie, to jest takie super. Możemy później taniej kupować sobie tylko refill i zostawić sobie buteleczkę na lata, ponieważ jest to bardzo ekologiczne rozwiązanie. Oni mają z porządnego, ciężkiego szkła wykonane te opakowania. No i wiem, że z tym ręcznym podpisem zostawię sobie to jako pamiątkę na całe życie, bo będę mogła to używać całe życie, słuchajcie. Zobaczcie, pokażę Wam teraz, jak wygląda tekstura tego Caudalie Premier Cru wersji bogatej Rich Cream. Zobaczcie, ona jest taka bardziej gęsta i bardzo, bardzo fajnie pielęgnuje, nawilża. No świetne to jest. Bardzo to lubię, że kiedy nakładam go sobie wieczorem czy rano, to czuję, że moja skóra jest nawilżona porządnie cały dzień, a ja mam mega problemy, słuchajcie, z suchością, bo mam suchą, wrażliwą skórę i zawsze wybieram rzeczy, które mocno mnie nawilżają. To jest dla mnie numer jeden. No i z hitów jeszcze, co się dowiedziałam na warsztatach i tego wcześniej w taki sposób nie używałam, jest e, to krem pod oczy, też z linii Premier Cru Caudalie, który, słuchajcie, ma wbudowany metalowy masażer. Lubię to, że oni mają takie porządne to opakowanie, wszystko jest tak luksusowo wykonane i używamy go oczywiście pod oczy, tak? Po nałożeniu tej całej serii, ale słuchajcie, ich team mi powiedział, że możemy to sobie nawet używać już po nałożeniu makijażu, żeby sobie nawilżyć okolice wokół oczu tutaj tych kurzych łapek i mało kremów pod oczy ma taką funkcję, że się wtopi z makijażem, więc tak nam doradził team i tak robiłyśmy i to jest mega fajne. Sobie no, troszkę teraz tutaj dam, a co się nawilży do nagrania z ELLE. I z hitów, e, co się nie spodziewałam, to właśnie Wam wspominam, to na warsztatach dowiedziałyśmy się, że mamy tego też używać w okolicach, słuchajcie, tutaj e, naszych ust.
bo działa to super przeciwzmarszczkowo, a nasze usta mają podobną teksturę i grubość, tak jak nasze powieki. Więc jest to bardzo, bardzo ekskluzywne i delikatne i pielęgnujące nasze zmarszczki. A to jest najważniejsze, że nie tylko nawilża, ale i pielęgnuje i redukuje zmarszczki. Słuchajcie, i ten masażer możemy sobie co jakiś czas przemywać. Otwieramy, tak to wtedy wygląda i możemy z tym iść, słuchajcie, pod wodę bieżąco i sobie umyć, żeby wszystko było higienicznie zachowane. Jeśli chodzi jeszcze o taki etap pielęgnacji i dbania o siebie, to higiena jamy ustnej jest dla mnie też bardzo ważna i bardzo lubię, z Ajurwedy się tego nauczyłam, żeby przemywać, słuchajcie, czyścić sobie swój język rano codziennie, więc mam, słuchajcie, takie coś, lubię to opakowanie, nie wyrzucam go, bo kocham takie śliczne opakowania, więc mam taki e, oczyszczacz języka, tongue cleaner, słuchajcie, z takiej serii z takimi muszelkami e, z miedzi i w taki sposób skrapujemy swój język i to jest super, bo e, z Ajurwedy się uczymy, że na podstawie naszego języka, jak on jest biały, czy żółty, czy jakieś ma kolory, to on pokazuje, jaki jest stan naszego zdrowia i naszych jelit. I tak naprawdę skrapując go codziennie, też e, sprawiamy, że oczyszczamy się e, i dbamy o to, co dalej przechodzi nam, słuchajcie, do naszego układu pokarmowego, z wszystkich toksyn A M A, tak się mówi z Ajurwedy, co nam się pojawia na języku, więc to jest bardzo ważne. No i a propos czyszczenia zębów i też ładnych rzeczy, ja bardzo lubię ładne opakowanie, jak widzicie, wszystko tu jest mega estetyczne, piękne. To kocham też śliczne pasty do zębów i moje ulubione to są Marvisa, które tu mi tak pasują do mojego miętowego dzisiejszego kącika. Później tutaj z tego kącika z pielęgnacji bardzo lubię też z Caudalie dezodorant Vino Fresh, który ma, słuchajcie, taką żelową, przezroczystą konsystencję, mega fajny jest, pięknie pachnie i od razu momentalnie się wchłania, działa przez dwadzieścia cztery godziny. I z takich rzeczy jeszcze o pielęgnację od środka, ale to już do rutyny wieczornej, to ja rzeczywiście codziennie biorę sobie krople z Lekko, Sleeping Drops, które mają, słuchajcie, ashwagandę, melisę, nie tylko melatoninę, którą możemy kupić w aptece, więc to jest dla mnie też bardzo ważne, i witaminę B sześć. Więc to było tyle z pielęgnacji o siebie z zewnątrz i wewnątrz. I teraz przejdziemy do zapachów. Ja jestem największą fanką zapachów Chanel. Używam różnych. Jeden z takich najfajniejszych, które kiedyś dostałam i później już sobie dokupowałam, jest zapach Le Lion de Chanel, który nie jest bardzo znany. On jest z tej ich linii butikowej i pachnie pięknie.
I wybrałam go, szczerze mówiąc, na początku ze względu na nazwę, bo Gabrielle Chanel, jak wiecie, czyli założycielka domu mody Chanel, potocznie nazwana Coco Chanel, jest zodiakalnym lwem, a ja również jestem lwem, więc stwierdziłam, że kiedy wydali perfumy Le Lion Chanel, to będzie to zapach dla mnie, no i rzeczywiście się zgadza, bardzo do mnie pasuje, jest w nim dużo słońca. Mm, ale jest to dosyć wieczorna opcja. Lubię też w ciągu dnia używać lżejszej linii zapachu Chanel number five Le, która jest, słuchajcie, inspirowana e, kroplami. E, kształt tej butelki, więc on nigdy nie stoi, o tak wygląda. E, a inspiracją do stworzenia tej butelki, takiej kropli, była Marilyn Monroe, która mówiła, że jedyne, czego potrzebuje do łóżka, to kropli zapachu Chanel number five. Dlatego dla niej zrobili teraz po kilkudziesięciu latach em, linię Le, która jest taka lżejsza, też super pachnie. No i jest jak w każdym butiku Chanel, słuchajcie, zapach. Bardzo to lubię. No i nie wiem też, czy Wy używacie, ale ja zaczęłam jakiś czas temu używać, kilka lat temu, um, perfum, które są dedykowane stricte do włosów i tutaj mam na przykład zapach Coco Mademoiselle Chanel. Dobra, przechodzimy do beauty. A, a jeszcze a propos włosów, słuchajcie, to jest takie super, jak będziecie kiedyś w Paryżu, a jak nie będziecie, to i tak możecie sobie zamówić e, online personalizowane. E, I to jest teraz mega hitem na TikToku, e, wróciło, a ma to już o kilkadziesiąt lat, czy kilkaset lat ta marka, oj nie wiem, to trzeba będzie sprawdzić, ale się nazywa Officine Universelle Buly. My French is great. E, I słuchajcie, możemy tam kupić akcesoria do włosów, czy jakieś pomadki, ale z elementem personalizacji, więc ja mam tutaj takie J M K, Jessica Mercedes Kirschner. I wy też możecie sobie to zamówić online. I to tak ładnie wygląda w kosmetyczce. Mega lubię takie ładne, personalizowane rzeczy. No i teraz jak robię mój e, makijaż, mój everyday makeup chciałam Wam pokazać. Żeby mój everyday makeup się zgadzał, to muszę być opalona. A jak nie mogę być opalona, to dorzucam sobie kropli Caudalie, słuchajcie, do moich kremów. I szczerze, nie trzeba tego używać codziennie, wystarczy raz na tydzień, raz na dwa tygodnie, bo one tak mocno działają już za pierwszym razem. Pamiętajcie tylko o umyciu rąk, e, użyciu dwóch, czterech kropli, dołożeniu na przykład do swojego ulubionego kremu, na przykład do Premier Cru. Super to działa, więc polecam. Kiedy już jesteśmy opalone, ja mogę bazować na bardzo lekkich podkładach. I jestem fanką takiego połączenia, żeby używać mocnego korektora i delikatnych podkładów. Nie podobają mi się już mocno kryjące podkłady, bo Mam trzydzieści jeden lat i czuję się w nich staro i moim zdaniem widać wtedy wszystkie zmarszczki. Więc moje najbardziej naturalne, ulubione podkłady to jest, i tu już widać, że jest mocno zjechane, to słuchajcie, Rabanne, który się nazywa Fresh Touch Foundation. Mój kolor to dziesięć W, czyli dosyć ciemny i W oznacza skrót od warm. Ja zawsze wybieram ciepłe podkłady, tak samo jak mam ciepły odcień blond włosów, e, wybieram też ciepłe bronzery, wybieram wszystko, co ciepłe. Bardzo nie lubię do mojej urody takich chłodnych kolorów, czuję się też wtedy staro i tak sino jak wampir. E, więc to jest mój ulubiony podkład, który daje efekt takiej szklanej cery, jak prosto z wybiegów e, mody. I czasami dopracowuję go sobie również takim stickiem, podkładem, który się nazywa Unreal Skin Sheer Glow Tint. I on jest też hydrating, napisany foundation stick, więc bardzo nawilża. E, ja używam szóstki medium, więc też dosyć ciemny odcień. Bardzo, bardzo lubię. Zobaczcie, to wszystko fajnie rozświetlające jest i delikatne. Następnie używam um, swojego korektora. Mój ulubiony to w tym momencie jest Hourglass, jest ten właśnie silny, mocny i ja używam odcienia Fawn, Fawn Vanish e, i on mocno kryje. I to mi się podoba. Ja używam sobie tylko takich dwóch kropelek tu i tu, w, po, w jednym kąciku oka i tutaj w drugim rogu i wtedy sobie tak ładnie rozklepuję e, i przypieczętowuję to pudrem. Moje dwa ostatnie ulubione pudry. I to też widać, słuchajcie, że zjechane niestety się trochę nie trzymają. Te opakowania Pat McGratha mam to dwa miesiące. Um, ale mój nowy ulubiony odcień to jest Baby Pink z Pat McGrath Labs. Ona go używa też na swoich pokazach mody, jak wiemy, na, robi na większości pokazów mody. Ma taki różowiutki, delikatny odcień i to bardzo fajnie mi rozświetla moje mocne sińce pod oczami. E, ale też moim ostatnim odkryciem jest Givenchy, taki co dostałam w Sephorze, Prisme Libre i on jest, słuchajcie, matujący i taki dający efekt filtra jak z Instagrama. Mój odcień to zero dwa Satin Blanc i fajnie to wygląda, że mamy tutaj tak naprawdę połączenie czterech odcieni pudrów, bo mamy i brzoskwiniowy, waniliowy, fioletowy i taki złotawy. Więc tym doprowadzam swoją cerę do takiego porządku, że wygląda naturalnie i na wypoczętą i świeżą. I później, kochani moi, z czym lecimy? To ja już zawsze lecę z bronzerami. I teraz tak, tu mamy coś zagranicznego, co odkryłam od tych sióstr Simi Hayes, um, które mają swoją linię Simi Hayes Beauty. Bardzo lubię od nich bronzer. E, jest to bronzer ciepłego odcienia. Mają takie opakowania, trochę w takim klimacie się śmieję, jak tego projektanta meble Gustafa Westmana czy ceramika. No i ten bronzer jest bardzo delikatny, ciepły i od razu wtapia się w skórę. Jak zobaczyłam ich tutorial, jak one tego używają, E, to się zakochałam i sobie to zamówiłam i zakupiłam i wygląda to bardzo, bardzo fajnie. I później dopracowuję to sobie, bo to za bardzo się rozmazuje takim em, lekko ciemniejszym. To jest mój top odcień, bez niego bym nie mogła, słuchajcie, dokończyć swojego makijażu i tym konturuję twarz, żeby już miała całe rysy. I lubię sobie e, bardzo wyszczuplić nos, lubię sobie, sobie narysować taki tutaj jakby V, literkę, która robi taki elfi nos i wszyscy mi piszą, zrobiła nos, a to jest tak naprawdę dobry contouring. E, jest to, słuchajcie, Inglot Medium Brown, właśnie medium, nie za jasny, nie za ciemny. E, I też mój nowy hit to jest, nakładam bronzery i róże tylko dotąd i bardzo wysoko, więc często jak idę na jakieś sesje, to makijażyści wszyscy chcą mi tak na dole nakładać i wtedy robi się taka okrągła, opadająca twarz, a ja lubię takie metody na Bella Hadid, takie dajemy sobie tak rękę i dajemy tego odrobinę bardzo wysoko tutaj i to tak fajnie podkreśla kości policzkowe, więc bardzo Wam polecam. On też jest super pielęgnujący, bo ma tutaj jakieś olejki z nasion jabłka. E, I jeszcze a propos dziewczyn Simi Haze, słuchajcie, one mają takie świetne pomadki. Ja sobie też zamówiłam różne odcienie. Bardzo, bardzo lubię, e, bo one są jakąś taką najnowszą formułą, jakiej nie widziałam prawie w żadnych markach, bo są z jednej strony satynowe, z drugiej strony są matujące i one dają taki efekt, jakby te usta były naturalnie pomalowane. Nawet sobie nałożę przy Was trochę teraz. I mam tu, wiadomo, błyszczyk, ale ja sobie tylko tak wklepuję w środek i to jest super, że zobaczcie, nie została żadna kropka, żadna kula, że nawet nie muszę rozmasowywać palcem, bo one działają jak taka delikatna pieczątka. Bardzo mi się to podoba. E, więc to jest, słuchajcie, mój ulubiony odcień Simi Haze Beauty, on się nazywa Sahara dziesięć Velvet Blur. Jest świetny. Em, też kiedy mam dużo jakiegoś zaczerwienienia na twarzy, to bardzo lubię, zanim nałożę podkład, użyć z Erboriana C C Red Correct. To jest taka moja baza podkładowa, której Wam nie pokazałam, ale myślę, że też warto, żeby o niej wspomnieć, bo jest świetna. Jeśli chodzi o pielęgnację ust, to jeśli chcemy coś mieć fancy, wyjątkowego w naszej kosmetyczce, czy torebce na imprezie i zawsze czuć się tak luksusowo, czy kupić sobie na specjalną okazję na urodziny, to bardzo lubię z Hermes Beauty ich przezroczystą pomadkę, która super pielęgnuje, no i mega fajnie wygląda tak biżuteryjnie, a ja jestem lwem, więc kocham wszystko, co jest złote i się świeci. Jest to po prostu ich pomadka bezbarwna Rouge Hermes.
Następnie w makijażu przychodzę do różu, którego, jak widzicie, sporo używam na twarzy. Ostatnio używam też takiego opalizującego odcienia i to mam z Charlotte Tilbury, który idzie w taki jakby brąz takiego misia, taką skórę spaloną słońcem. Ja lubię wyglądać zawsze surfersko i tak bardzo opalono, więc to jest taki mój ulubiony klimat makijażu. To się nazywa Beautiful Skin Island Glow i kolor to Sunset Bronze Glow, czyli właśnie zachód słońca i brąz, więc bardzo, bardzo to lubię. Bardzo lubię bronzer Chanel, to jest mój numer jeden, jeśli chodzi o bronzery w e, pudrze. Mój kolor to Sunkiss Medium. Słuchajcie, u mnie wszystko jest ze słońcem i ze złotem, to, to, to totalnie e, moje kolory. Wiecie, że też powinniście się malować pod znaki zodiaku, pod daty urodzenia. To jest też tak samo z stylizacjami, że wszyscy mamy swoje kolory i style makijażów i kolory włosów, które do nas pasują zodiakalnie i do mnie na przykład do lwa serio pasują złote włosy, ciepły blond, tak samo ciepłe odcienie przypominające futro lwa, więc taki jest odcień tego bronzera, uwielbiam go, to naprawdę daje efekt takiej surferskiej opalenizny. Pokażę Wam jeszcze mój ulubiony róż z Hermes Beauty. To jest taki odcień w pudrze, nazywa się Rose Pomade trzydzieści dwa. Jest bardzo ładny, taki cute, princeskowy. No i przechodzimy do cieni do powiek. Ja jestem wielką fanką i tu widać, aż mam rozwalone, używam dużo Charlotte Tilbury. I to jest moja ulubiona paletka, którą jak mam zrobić mikrokosmetyczkę w podróż, to tylko ona mi wystarczy. Jest mała i zajmuje dużo miejsca, bo mam właśnie swoje złote odcienie, mam brąz, którym sobie kontruję i coś perłowego. Jest to kolor Queen of Luck. No, wszystko z byciem queen, lwem, <laughs> więc kolory złoto-brązowe. Bardzo, bardzo fajna paletka. A kiedy chcę zrobić sobie taki full pro makijaż sama, to sięgam po Pat McGrath, paletę, która nazywa się Mothership. I słuchajcie, mam tutaj również takie brązowo-złociste odcienie. Mój ulubiony kolor, najbardziej crazy, to jest ten metaliczny i on, muszę Wam pokazać na ręku, on, zobaczcie, robi taką taflę mokrej powieki jak z wybiegu. Uwielbiam to. Nikt chyba nie ma takiego odcienia, to jest niesamowite. To robi taki wet eye, kocham to. Bardzo lubię mieć taki wet eye makeup look. Um, zobaczmy, co to jeszcze. A! Mój ulubiony tusz do rzęs to ostatnio to e, Sweet, e, który się nazywa Cloud Mascara Black. Dlaczego? Dlatego, że robi surferskie, długie, rozdzielone rzęsy. Szczoteczka wygląda tak, więc jest taka twarda, żelowa i daje nam efekt, dzisiaj mam też pomalowane nim rzęsy, takich długich, mocnych rzęs, ale też surferskich, rozdzielonych.
No i później nakładam sobie, słuchajcie, piegi z nie wiadomo czego. Wszystko się zmazało. Ale wiem, że można to kupić na Shopaholic Dolls, więc jak zobaczycie to opakowanie, to kupicie, bo tego nigdzie więcej nie kupicie, bo to jest jakiś produkt ze Stanów. No i to jest e, pisak, który robi, robi najbardziej naturalne piegi dla blondynek. E, naturalne, zobaczcie. Prawie nic nie widać i nim mam też zrobione dzisiaj piegi. Nie trzeba ich już w ogóle rozmazywać, bo dużo tych pisaków w Polsce jest takich, że daje taki efekt, jakby widać, że coś namalowałyśmy, a tu prawie nic nie widać. Wygląda jak piegi, więc to jest świetne. Ma taką formułę wodnistą. Słuchajcie, z hit hitów, z zimowych produktów Chanel bardzo mi wpadł w oko i jest podobny do Pat McGrath ten rozświetlacz. To jest jakiś hit. On się nazywa Lumière del Ocean, powiedzmy, czyli teraz mamy oceany, dalej wszystko z surfingiem i to muszę Wam pokazać. Ja to dzisiaj nałożyłam w wewnętrznym kąciku i nałożyłam sobie na kubek nosa i dołożę sobie teraz przy Was też. Zobaczcie, jest prawie przezroczysty, a ma takie drobinki jakby śniegu niebiesko-fioletowe. Bardzo mi się to podoba, lubię takie rzeczy. I to przełamuje, to jest jedyny chłodny element całego mojego makijażu. Wszystko mam ciepłe, a to sprawiło, że wybiło moje niebieskie oczy. I też sobie trochę tego użyłam jako rozświetlacza, bo to jest rozświetlacz. Nakładam to palcem, już jakby na mokrą skórę, bo ja lubię mokre, świetliste makijaże. Wygląda to bardzo fajnie. Zobaczcie, jak tutaj delikatnie zrobiłam, ale też robiłam sobie mocniej. Więc tak to wygląda. Bardzo ładny produkt. I teraz, o, ja wiem, moje brwi. To jest numer jeden hit. To jak w ogóle mi się nie chce malować i nic mi się nie chce robić i zrobię sobie tylko pielęgnację i stwierdzam, że się nie maluję, to nie wyjdę nigdy bez ułożonych brwi. I brwi muszę mieć zawsze ułożone. I szczerze to nic nie przebiło tego produktu. Niektórzy mówią do mnie w Sephorach, Douglasach, o kup to, kup to i sobie robię i te brwi opadają, a te, od tego nigdy nie opadają. To mi kiedyś pokazała Dobry, y, Patrycja Dobrzyniecka. To jest Anastasia Beverly Hills Brow Freeze Brow Styling Wax. Jest to wosk. Prawie zużyty. Ale jest genialny. Uwielbiam go. No dobra, i teraz przejdziemy do moich ust, bo często mnie pytacie, e, jak tak naprawdę maluję usta, więc tu mam taki kombo moich e, trzech ulubionych konturówek życia. No i zapomniałam Wam jeszcze pokazać tylko, e, że używam do linii wodnej oka, tutaj miałam schowane, e, zawsze pod rzęsami, tu i czasami na imprezę w środku. Używam tej wodoodpornej, to jest jedyna, która mi się trzyma z wszystkich e, linerów, jakie miałam. E, konturówki do oczu, to jest taki jakby eyeliner, który też fajnie można sobie rozmazać. Ja używam e, koloru trzydzieści sześć, Prune Intense i on jest jakby czarny, ale idący w taki brązowo-śliwkowy i dzięki temu też podkreślam moje niebieskie oczy. E, a teraz combo, moje lip combo ulubione.
To numer jeden, który nakładam na całe usta i bez niego mój makijaż nie wychodzi, to już używam bardzo długo, to jest sześć osiem Creamy Cappuccino z Inglota, który wygląda tak. Go daję na całe usta. Wokół bardzo lubię i to też w Shopaholic Dolls możecie kupić, jest Tower dwadzieścia osiem, bo tego nie mamy w Sephorach ani w Douglasach, to jest hit w Stanach, to wszystkie dziewczyny używają. Z Santa Monica, kalifornijska marka. O tak wygląda konturówka, którą łączę z tym Inglotem. Uwielbiam. I mój kolor to jest Work of Art. I kocham jeszcze, słuchajcie, z Hermesa się nazywa Trait de Hermes, to to możecie kupić wtedy w Polsce. Numer szesnaście Beige Tan, więc znowu coś opalonego i to też jest mój kolor. Więc to jest mój ulubiony lip combo, które łączę sobie właśnie z Simi Haze, z jakimś nawilżeniem, pomadką i odcienie, w których się najlepiej czuję. Jakbyście mieli kupić dwie rzeczy, które by Wam wystarczyły, to ten Inglot i Hermes, albo ten, żeby było taniej, to ten Inglot i Tower dwadzieścia osiem. To zależy, co wolicie kupić, jakie macie dojścia. Na koniec, jak chcemy sobie jeszcze dodać glow, to możemy psiknąć sobie buzię całą moim Real Beauty eliksirem z Caudalie, co daje super, super świetlistość i sprawia, że to wszystko razem się łączy i wygląda top i hot. No i później jeszcze jak układam włosy, to tak chciałam Wam pokazać takich moich hitów. Bardzo lubię od Matildy Djerf. Kupiłam kiedyś sobie jej styling gel, jest bardzo fajny, z Djerf Avenue Beauty, wygląda ładnie i super fajnie utrwala mi włosy, kiedy chcę mieć. Dzisiaj nie mam takiego, ale taki sleeky hair, taki obcisły. Mam dzisiaj tyle wtrąceń angielskich, ale ja, wiecie co, szczerze oglądam na Reelsach i na TikTokach tylko zagraniczne blogerki, jak robią tutoriale i nagle straciłam całe słownictwo polskie. <laughs> Jak się wszystko mówi, więc wszystkie tutoriale oglądam zagraniczne tylko. Więc I am crazy. No i na koniec, żeby zdezynfekować sobie ręce przed wyjściem, to pokażę Wam jeszcze mój ulubiony, słuchajcie, który noszę zawsze w torebce i w kosmetyczce z Hanna, zapach Wood Night, więc kocham do dezynfekcji rąk bardzo ładne zapachy i też staram się dbać, wiecie, o zdrowie i bakterie, czystość, bye bye bakterie, więc to jest jeden z moich ulubionych um, produktów, który się nazywa Wood Night, więc sobie zawsze tym spryskuję ręce. I tak naprawdę dowiedzieliście się, bo chyba nigdy mi się tego nie udało nagrać na moje reels <laughs> ani na YouTube, jaki jest mój aktualny makijaż. Więc mam nadzieję, że Wam się spodobało.
E, oglądajcie sobie, komentujcie. Jak macie jakieś pytania, ja też będę śledzić na e, profilu ELLE i tutaj na YouTubie, e, o co dopytujecie. Później postaram się Wam na to odpowiedzieć z mojego konta, e, czy nagrać jakieś kolejne tutoriale. Więc dawajcie znać, jakie macie pytania, piszcie do mnie na D M. E, no i dziękuję ELLE za zaproszenie do nagrania kosmetyczki ELLE. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Subskrybujcie ich kanał, lajkujcie, komentujcie. Buzieczki. Jessica Mercedes.